Granice nie są stworzone tylko po to, żeby zawsze wychodzić, zawsze myśleć out of the box, ale żeby z nich korzystać. A po drugie, by właśnie doceniać te prace, które są świetne pomimo granic.
Najważniejsze w tej chwili jest to, że jesteśmy w takim punkcie naszej cywilizacji, w którym nie możemy sobie już pozwolić na to, żeby człowiek i jego potrzeby znajdował się w centrum zainteresowania. Projektując nowe produkty czy usługi, musimy brać pod uwagę też potrzeby planety.
Od takich konferencji oczekuję tego, że dowiem się czegoś nowego odnośnie rynku, poszerzę swoje horyzonty.
Jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli myślicie o tym, żeby wychodzić na kolejne rynki i myśleć na zasadzie szukam klientów, to oni muszą wiedzieć, co oni z tego mają, jaką korzyść oni finalnie będą mieli z tego, że skorzystają z waszego rozwiązania.
Na tej konferencji podoba mi się bardzo atmosfera. Jest tu bardzo dużo ciekawych ludzi. Ja przychodzę na tą konferencję już od 4 lat. Widzę, że konferencja rozwija się z roku na rok. Jest bardzo wielu studentów, bardzo wiele osób z branży, więc wydaje mi się, że to przekazywanie wiedzy jest potrzebne.
Uważam, że takie konferencje są potrzebne, ponieważ można się zintegrować z innymi ludźmi.
Na takich konferencjach na pewno szukałem jakichś nowych kontaktów, fajnych ludzi i nowej energii, plus wiadomo, nowej dawki wiedzy.
To my tworzymy platformy i narzędzia i to my je wykorzystujemy. I nie możemy zrobić czegoś takiego, że totalnie się od tego odciąć i w ogóle o tym nie myśleć, bo doprowadzimy do sytuacji, w której nie będziemy chcieli wziąć za to odpowiedzialności.
Droga do tego, żeby mieć wpływ i żeby móc podejmować decyzje i kontrolować całą tą komunikację, jest dla mnie osobiście ważna po to, żebym ja sobie odpowiedział na bardzo ważne pytanie, czy ja to umiem, czy mi się tylko wydaje.